Witaj w kolejnej lekcji z kursu TypeScript dla testera Ekspresowe podstawy. Opowiem tutaj najważniejsze tematy związane właśnie z tym językiem. Mam tutaj dla Ciebie kolejną porcję skondensowanej, skompresowanej wiedzy, a dodatkowe materiały do tej lekcji znajdziesz zarówno w repozytorium, linki do tych materiałów znajdziesz pod tym nagraniem. A jeśli chcesz dokładnie poznać język TypeScript, to zapraszam Cię do naszego kursu JavaScript oraz TypeScript dla testera. Cały materiał do tej lekcji znajdziesz w naszym repozytorium TypeScript dla testera w katalogu Theory, w katalogu 2-Operators and Expressions, w module, w pliku 4-Error Handling. I w tej lekcji zajmiemy się błędami oraz wyjątkami, a także ich łapaniem. Czym są ogólnie błędy oraz wyjątki? Jest to ogólnie nieoczekiwane zachowanie naszego programu bądź skryptu. I takie nieobsłużone, niezłapane wyjątki oraz błędy powodują natychmiastowe przerwanie naszego skryptu. I przez to możemy nie dostać wyników, które oczekiwaliśmy. Tak wygląda w dużym skrócie teoria, a teraz przejdźmy sobie do praktyki, jak wyglądają takie błędy oraz wyjątki. Błędy i wyjątki mogą zależeć od tego, z jakiego języka i skryptów korzystasz. I mam tutaj takie przykłady. Taki najprostszy przykład, który tutaj posiadam, to jest próba podzielenia napisu typu string przez wartość liczbową. I to brzmi jak niepoprawna operacja. Zatem zobaczmy, jaki tutaj wynik otrzymamy po wykonaniu tutaj tej operacji. I tu już widzisz, że VS Code podpowiada mi, że ta operacja jest niepoprawna. Zatem przejdźmy do pliku package.json, odnajdźmy sobie skrypt, który uruchamia nasz moduł, to jest t2s4, czyli run script. Wróćmy sobie od razu do kodu i zobaczmy teraz, jaki wynik otrzymamy. Odszukajmy sobie teraz fragment code that causes an error, czyli dokładnie ten fragment, w którym tutaj się znajdujemy. No i mając taki kod odkomentowany, dostaliśmy tutaj na konsoli wynik NaN, czyli not a number. Pomimo tego, że operacja wydawałaby się niepoprawna, bo dzielimy napis przez wartość liczbową, to mimo wszystko TypeScript był w stanie to obsłużyć i dostaliśmy jakiś wynik, ale działanie naszego skryptu nie zostało przerwane. Dobra, to ja sobie teraz zakomentuję te dwie linie za pomocą Ctrl/, a następnie poniżej mam tutaj linię, którą sobie odkomentuję, gdzie wykorzystuję moduł JSON i metodę parse. Jeszcze o JSONach i modułach opowiem Ci dokładniej w przyszłych lekcjach, ale co ważne, korzystamy z jakiejś zewnętrznej funkcji i przekazujemy tutaj jakieś parametry. I tutaj naszym zadaniem testerów, programistów jest przekazanie poprawnych parametrów tutaj do tej metody. Tutaj TypeScript nam nic nie podpowiada, więc wydawałoby się, że ten kod powinien zadziałać bez problemu. Zatem spróbujmy teraz uruchomić nasz skrypt, czyli ponownie package.json t2s4 run script i zobaczmy, jaki teraz wynik dostaniemy na konsoli. Ok, i po chwili zobacz, dostaliśmy tego typu wynik, czyli wystąpił nieobsłużony wyjątek, który polega na tym, że przekazaliśmy niepoprawne dane do tej metody. I zobacz, co tu się stało. W momencie, gdy wystąpił taki nieobsłużony wyjątek, to działanie skryptu zostało przerwane, no i cały ten kod, który się dalej znajduje, nie został wykonany.
Sobie teraz tak zakomentuję tą linię. No i teraz przejdźmy do najważniejszego, czyli jak możemy się bronić przed takimi właśnie nieobsłużonymi wyjątkami, czyli inaczej jak obsługiwać wyjątki. W TypeScriptie występuje konstrukcja try-catch, która pozwala na złapanie takiego wyjątku, a następnie w jakiś sposób go obsłużenie, czyli zareagowanie i wykonanie jakiegoś kodu. I zobaczmy teraz, jak ona wygląda w praktyce. Taka najprostsza konstrukcja try-catch składa się z dwóch bloków. Bloku try, w którym umieszczamy niebezpieczny kod, który może zakończyć się wyjątkiem, oraz bloku catch, w którym umieszczamy kod, który ma się wykonać w momencie, gdy wyjątek wystąpił. No i tutaj mam taki właśnie przykład. Następnie ponownie próbuję wykonać operację JSON parse. Natomiast jeśli wystąpi wyjątek, to powinien wykonać się ten kod, czyli informacja na temat, że wchodzimy do bloku catch, że coś poszło nie tak oraz informację o wyjątku, gdyż jeśli wyjątek wystąpi w bloku try, to jest on przekazywany tutaj właśnie jako ta zmienna, w tym przypadku nazwana error, i zmienna ta przechowuje informację na temat wyjątku i dzięki temu my możemy rozpoznać, jaki wyjątek wystąpił, jakiego typu. Dobra, to teraz przetestujemy sobie ten fragment kodu. Przejdźmy do package.json, ponownie uruchomimy sobie ten skrypt S2, S4, run script i zobaczmy, jaki wynik otrzymamy na konsoli. Ok, to teraz musimy sobie na konsoli odszukać using try catch no i możemy sobie prześledzić, co się stało. Najpierw wchodzimy sobie do bloku try, następnie mamy informację, że od razu przechodzimy do bloku catch, czyli tutaj, czyli widać, wyjątek wystąpił, już nie została wykonana na przykład tutaj ta linia. No i mam tutaj dalej informacje, które tu sobie wyświetlamy, czyli nasze łapanie wyjątków zadziałało. Jesteśmy w stanie przechwycić wyjątek, jesteśmy w stanie na przykład wypisać go na konsoli i poinformować użytkownika, że taki błąd wystąpił. I co ważne, działanie naszego skryptu nie zostało przerwane i dalszy kod, który tutaj mamy, jakieś wypisywanie informacji na konsoli, również miało miejsce. Czyli w ten prosty sposób jesteśmy w stanie łapać, obsługiwać wyjątki i reagować na nie. I to była taka najmniejsza podstawowa forma bloków try-catch, ale try-catch ma jeszcze opcję rozszerzenia o blok finally. I to wygląda w ten sposób, że na początku mamy blok try, mamy blok catch, który zadziała w momencie, gdy wystąpi wyjątek. Dzięki temu możemy sobie teraz ten wyjątek w jakiś sposób obsłużyć, na przykład poinformować użytkownika. I mamy też jeszcze jeden blok finally, który wykona się za każdym razem, nieważne czy wyjątek wystąpi, czy też nie. Jak teraz wygląda działanie tego skryptu na konsoli? Możemy go sobie tutaj prześledzić. Od razu sobie wchodzimy do bloku try. Tutaj blok catch nie został wywołany, gdyż żaden wyjątek nie wystąpił, a na końcu został tu jeszcze wywołany blok finally. I teraz możesz mieć pytanie, po co w ogóle implementować blok finally, jeśli ten kod zawsze się wywołuje, nieważne czy tutaj będziemy mieć wyjątek, czy nie? Czemu nie zaimplementować sobie po tym całym bloku podobnie console loga, który powinien zostać zawsze wywołany, na przykład why finally. Wszystko tutaj zależy od tego, co będziemy wykonywać w bloku catch. Jeśli na przykład w bloku catch będziemy chcieli z jakiegoś powodu skończyć działanie naszego skryptu, gdyż złapaliśmy jakiś krytyczny błąd i chcemy przerwać działanie skryptu, to wtedy również blok finally zostanie wywołany, a kod, który się za nim znajduje, już nie.
Możemy to też przetestować teraz na przykładzie. W tym celu odkomentuję sobie tutaj blok throw new error, gdyż w ten sposób wygląda rzucanie własnych wyjątków. Wykorzystujemy tutaj słówko kluczowe throw, następnie new error, a następnie przekazujemy tutaj jakąś informację na temat błędu, który chcemy właśnie rzucić. Dlaczego to się przydaje? Gdyż sami możemy chcieć po prostu skończyć działanie aplikacji w danym momencie. Teraz uruchomimy ten skrypt, żeby zobaczyć, jak teraz będzie przebiegało wywołanie poszczególnych tutaj linii kodu. Ok, zatem odnajdźmy sobie finally block, to jest dokładnie ten fragment. Zobaczmy, co tu się dzieje. Najpierw mamy console log about to do something risky, następnie rzuciliśmy błędem, złapaliśmy ten błąd, gdyż mamy tutaj informację caught an error, następnie weszliśmy do bloku finally, tak samo jak poprzednio, a następnie wywołaliśmy tą nową wiadomość why finally, czyli obie wiadomości zostały wpisane na konsoli. Czyli w tym przypadku tak naprawdę czy umieścimy wiadomość w finally, czy poza, to nic się nie zmienia. Jednak różnica pojawia się w momencie, jeśli na przykład z jakiegoś powodu w bloku catch chcemy właśnie zakończyć działanie naszego programu. Załóżmy, że obsłużyliśmy jakoś błąd, który wystąpił. Na przykład poinformowaliśmy użytkownika, zalogowaliśmy to w bazie danych bądź w naszych logach. No i na przykład chcemy ten błąd wrzucić dalej, bądź chcemy po prostu zakończyć działanie naszego skryptu w tym momencie. Czyli możemy sobie teraz do bloku catch dodać konstrukcję throw error. I teraz taki zapis oznacza, że łapiemy sobie błąd, w jaki sposób go obsługujemy, informujemy użytkownika, zamykamy połączenie do bazy danych, logujemy informację o błędzie, a następnie ten błąd przerzucamy wyżej, żeby dalsza część naszych skryptów bądź aplikacji się nim zajęła. Ten mechanizm jest bardzo często wykorzystywany w różnych aplikacjach. Mając teraz taką implementację, spróbujmy teraz uruchomić nasz skrypt i prześledźmy na konsoli, jaki wynik otrzymamy. Czyli ponownie T2 S4 run script i zobaczmy tutaj, jaki wynik otrzymamy. Ok, to teraz zobaczmy. Znowu wchodzimy sobie do bloku try about to do something risky, łapiemy błąd dokładnie w tym miejscu, w jaki sposób go obsługujemy, następnie przerzucamy go wyżej. Ale co się teraz stało? Mimo że w tym momencie tak naprawdę kończymy działanie naszego skryptu, to również ten blok finally został wywołany. Czyli tutaj również możemy dodać jeszcze jakieś akcje już po złapaniu i po rzuceniu wyjątku. Zauważ, że cały kod, który się znajduje po tutaj całym bloku try, catch and finally, nie został wywołany. I to jest ta główna różnica pomiędzy blokiem finally a kodem, który się za nim znajduje. Wszystko tak naprawdę zależy, w jaki sposób mamy zaimplementowany tutaj blok catch. I tak w dużym skrócie wyglądają błędy, wyjątki oraz ich łapanie w TypeScripcie. Dodatkowe materiały znajdziesz tutaj również w tym module, jak i również linki do zasobów zewnętrznych. Zachęcam Cię tutaj do modyfikowania i uruchamiania tego pliku, aby przetestować różne scenariusze.
A jeśli chcesz dokładniej poznać język TypeScript, to zapraszam Cię do naszego kursu JavaScript oraz TypeScript dla testera, gdzie dokładniej omawiamy te zagadnienia. A kursy o JavaScriptie i TypeScriptie wchodzą w skład naszego kompleksowego programu o profesjonalnej automatyzacji z Playwright. Jeśli interesuje Cię automatyzacja i nowoczesne narzędzia, to ten program jest zdecydowanie dla Ciebie. Jeśli podobało Ci się to nagranie, daj mi łapkę do góry oraz zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie ominą Cię nowości. A w komentarzu daj mi proszę znać, gdzie widzisz zastosowanie łapania wyjątków. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych nagraniach. Cześć!